Witam uprzejmie. Jestem w skansenie przed pracownią ikon, którą prowadzi artysta malarz, mój kolega, troszkę starszy, Jerzy Wojtowicz. Jurku, witam cię serdecznie.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Wiesz, mnie tak melancholijnie natchnęło i wiem, że po prostu był taki czas, kiedy ja starałam się na studiach, później dostałam się, wróciłam do Sanoka i w Sanoku było dosłownie kilka osób po akademii. Byli państwo Turkowscy, Władek świętej pamięci Szulc.
Turkowscy. No ale Władek Szulc nie był po akademii, w sensie malarstwa, prawda?
Nie był po akademii, bo tak, on był po Toruniu, tak, tak, po konserwacji,
On był, tak, on był po konserwacji. Tak samo Wanda Szulc, tak.
tak. Ale wtedy byłeś tylko ty, Basia Bandurka świętej pamięci i ja, bo Maciek Pęcak nie wrócił, on starszy ode mnie o rok, Krzysiek Woźniak też został, uczył na akademii.
No ja, Baśka Bandurka, Basia Bandurka, tak, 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 tak. Mhm. Tak.
I jak wróciłam, to miałam takie grono starszych kolegów.
No tak było.
Jurku, powiedz mi dwa słowa, bo masz pracownię w skansenie, pracownię ikon. Jesteś po malarstwie, ale twoja droga życiowa, artystyczna droga, twoje obrazy są w muzeum, zakupione przez muzeum, tak jak mój.
Tak, tak, coś tam jest.
<laughs> Coś tam jest.
Niestety to była jakaś jednorazowa akcja. Potem się jakoś, ale była.
Ale była. No i od malarstwa pracowałeś w Muzeum Budownictwa Ludowego i tam zajmowałeś się...
No tak, tutaj dostałem pracę. Tutaj dostałem pracę w 80 roku. Przepraszam, w 81 roku, bo w 80 skończyłem właśnie akademię. No i tutaj w moim życiu musiałbym tu wspominać kilka osób, które miały wpływ na to, co w ogóle robię i dlaczego to robię. Więc <laughs> w tak krótkim czasie to chyba będzie niemożliwe, więc tylko powiem, że właśnie podjąłem pracę właśnie tutaj w pracowni konserwacji zabytków Muzeum Budownictwa Ludowego. Pracując 8 lat, zdałem egzamin z konserwacji i dostałem od Ministerstwa Kultury i Sztuki właśnie już taki dyplom konserwatora.
A więc uprawnienia nadane przez Ministerstwo Kultury i Sztuki. I w tej konserwacji pracuję do dnia dzisiejszego. No już od kilkunastu lat jestem kierownikiem naszej pracowni konserwacji zabytków. Kiedyś pracowałem z Andrzejem Szczepkowskim, właśnie wielu bardzo ciekawych ludzi. Ja jestem trzecim jakby kierownikiem, bo założycielem pracowni był Wojciech Kurpik, znany konserwator, potem rektor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. No więc z takiego malarza, prawda, artysta malarza, troszkę się jakby przysiadłem na fotel konserwatora. No i trzeba przyznać, że właśnie ten zawód pozwolił mi na utrzymanie rodziny, wykształcenie dzieci. No i troszkę jakby kosztem malarstwa i tej pracy twórczej, typowo artystycznej, no zabierał mi dużo czasu. Natomiast to, co robiłem w swoim malarstwie, ono wynikało trochę też z konserwacji, stąd jak się patrzy na moje obrazy, no to tam są takie pewne zawiłości technologiczne, które wyniosłem właśnie z konserwacji. A więc jest to taki melanż malarstwa akrylowego z malarstwem typowo olejno-żywicznym. Przez to ono jest takie troszkę dziwne. No ja to nazywam taką formą troszkę surrealizmu, troszkę ekspresjonizmu. No to jak mówię, no więc właśnie przez to, że powoli, powoli jakby w tej pracy konserwatorskiej przechodziłem od takiej sztuki naszej, Kościoła katolickiego, no a więc sztuki europejskiej, powoli wchodziłem w zakres sztuki bizantyjskiej, bo tak samo jak Muzeum Historyczne mamy piękny zbiór ikon, piękną kolekcję zapoczątkowaną przez Aleksandra Rybickiego.
Ale teraz ikona.
Potem właśnie stworzyliśmy przepiękną wystawę, a więc wszystkie ikony były wcześniej już konserwowane przez profesora Kurpika, Andrzeja Szczepkowskiego. No później ja doszedłem do tego zespołu. No i ja też jakby mam udział w tym, że konserwowałem te ikony, które teraz mamy na naszej wystawie w skansenie. Zakochałem się w ikonach, poznając je jakby od podszewki, a więc od technologii. No bardzo szybko się okazało.
No bo widzę właśnie, że bardzo starannie przygotowujesz deski pod swoje ikony. Są szponty, szpongi, jest kowczek,
Szpongi. Tak.
To wygląda rzeczywiście na taki typowy grunt ręcznie mieszany, robiony tak z bielą cynkową kredą i wygładzany.
To ja opowiadam, tak. Tak jest.
Także tutaj
No staram się pokazywać, jeśli już tutaj siedzę i przychodzą poważni ludzie, jak zauważyłaś,
technologia. Ty traktujesz po prostu ludzi poważnie, tak.
staram się też traktować poważnie, więc nie siedziałbym tu z jakimś badziewiem i opowiadał, że mam deskę ze starej spalonej cerkwi, prawda, i robię na tym ikonę.
Tak. <laughs>
Więc zawsze pokazuję, czym jest taka profesjonalna ikona, jak ona powstaje, no i wtedy możemy coś rozmawiać, prawda, czy ktoś chce taką sobie ikonę czasami zamówić, czasami, prawda, tylko się przejdą, ludzie pooglądają i wychodzą, a czasami są sympatycy takiegoż malarstwa.
Profesjonalna. Nabyć.
No więc ja też tłumaczę, prawda, czym jest ta ikona od strony technologicznej, stylistycznej, ikonograficznej, no i przede wszystkim ikona to jest teologia, więc to jest Słowo Boże w obrazie.
Ikona, tak. Ja, tak.
Zainteresowanie ikonami jest jeszcze na szczęście dość duże, a ludzie byli ciekawi właśnie tej wiedzy ikonowej, więc nie mogłem wypożyczyć z muzeum z starych ikon i pojechać gdzieś na prelekcję, więc pozwoliłem sobie zrobić swoje ikony.
Tak. Kony?
No i mam tak z 15 takich dużych ikon, które mogą stanowić już taką niedużą wystawę.
B.
I z tymi ikonami jeżdżę i zawsze się śmieję, że ikony mnie zabierają gdzieś ze sobą, wyciągają z tego skansenu, no i jeżdżę po Europie, po Polsce.
Aha. <laughs>
No i wtedy jest zawsze okazja, żeby coś o tych ikonach opowiedzieć na takim wernisażu.
Powiedzieć.
A potem sobie zrobiłem taki program, można to powiedzieć, bo teraz się szumnie mówi, że to jest projekt.
Tak, wszyscy teraz robią projekty.
<laughs> Więc to jest projekt, nazwałem to Między Wschodem a Zachodem i na jednej wystawie wystawiam zarówno ikony, jak i swoje malarstwo.
<laughs> Malarstwo.
No i teraz jest to bardzo ciekawe pod względem właśnie stylistyki takiej wystawy, bo ci, którzy odwiedzają, no to mają jakby przykład malarstwa bizantyjskiego, więc ikony, i mają również przykład takiej no, sztuki powiedzmy zachodniej w postaci właśnie moich obrazów.
Wszystkiego. I malarstwa zachodniego.
No a teraz od dłuższego czasu jeszcze jeden czynnik, jak zaczęliśmy tutaj się zajmować judaizmem,
A, doszedł, tak.
właśnie w muzeum. No i dyrektor Ginalski zlecił mi nadzór konserwatorski nad naszą synagogą i nad wszystkimi eksponatami. No to jak się znowu ma w otoczeniu nie tylko ikony, ale judaizm, no nie ma siły, tak jak ja jestem jakimś taką gąbką, że nie ma siły, żeby to gdzieś nie wpłynęło na mnie, na moją świadomość i żebym właśnie nie zaczerpnął z tego.
Pierwszy raz zaczerpnąłem w 90 roku, jak z Jadzią Malinowską zrobiliśmy pierwszą wystawę w Sanoku judaików z naszych zbiorów, a później takie obrazy się od czasu do czasu pojawiały. I w tej chwili znowu mam ze 20 obrazów o tematyce żydowskiej, prawda, od muzyków, od jakichś scen takich,
Żydowskiej. Rodzajowych?
tak, ale powiedzmy tam nawiązujących do Starego Testamentu, Adam i Ewa, czy Zuzanna i Starcy, a więc czy Król Dawid, to się pojawia. Zrobiłem też taką teczkę grafik do tego. Także po prostu powstał jakby znowu nowy cykl, no, który się cały czas poszerza i cały czas się rozwija.
Rozwija.
I teraz to, tak jak nasz skansen kiedyś zajmował się tylko, powiedzmy, Łemkami, Bojkami, Dolinianami, a więc pokazywał to życie tej Galicji z okresu międzywojennego, zapominając o judaizmie, tak dopiero za dyrektora Ginarskiego to się otworzyło i mamy teraz dwa domy żydowskie, najpierw w miasteczku, a teraz właśnie synagoga.
Tak, bo powstała synagoga, tak. No. Synagoga.
Więc tak jak skansen pokazuje teraz już całe oblicze Galicji ze wszystkim, całym tym życiem duchowym i kulturalnym i takim życiem materialnym, dzień dobry, tak samo to się jakoś pojawiło w moim malarstwie, <laughs> które właśnie też w tej chwili, można powiedzieć, ma taki charakter galicyjski, bo pokazuje właśnie i to życie, prawda, tych ludzi, którzy byli związani z Kościołem Wschodnim, a więc z tym bizantyjskim, no, z Kościołem katolickim powiedzmy, bo też to są te obrazy sztuki zachodniej, a także właśnie te tematy, które nawiązują do życia Żydów galicyjskich, czyli judaizmu, też to się pojawia.
Z całym kolorytem, prawda? Tak. Dzień dobry. Tak.
Więc jestem takim troszkę odzwierciedleniem tego, co się tutaj, kultury tej takiej wielonarodowościowej, jaka tutaj zawsze była w naturalny sposób pokazywana przez takie zwykłe życie.
Kultury tutaj naszych terenów. Sposób.
A więc Galicja to jest taka bardzo kolorowa, wielokulturowa ojczyzna wszystkich ludzi.
Wielokulturowa, tak. Jurku, bardzo Ci dziękuję. Ściskam serdecznie. Masz gości, więc nie będę Ci przeszkadzać, ale bardzo, bardzo dziękuję i cieszę się.
Dzięki. Nic się nie dzieje, to się takie życie prowadzi. Po prostu życie przychodzi do takiej małej pracowni, prawda, z całego świata i rozmawiamy sobie o sztuce, prawda, i kulturze.
I co? O kulturze. I zapraszamy.
I zapraszamy oczywiście.
Zapraszamy do skansenu, do pracowni.
Póki jeszcze pracuję, prawda, już jako emeryt pracujący, ale w dalszym ciągu.
Tak. W ciągu aktywny.
<laughs> Tak jest.
Dziękuję bardzo, Jurku. Jerzy Wojtowicz.